Witajcie w piątym odcinku z AppsBalls. Mogę wam powiedzieć, że te odcinki to pierwszy sezon, a cały pierwszy sezon będzie miał dziesięć odcinków.
Dobra, to atakujemy już go?
No możemy, ale mamy tyle siły, by z nim wygrać?
Na pewno. Zacząłem atakować, hehe.
X D myślisz Fortnite, że ze mną wygrasz? Już ci pokazałem, jak to jest zadzierać ze mną, widzę, że nadal tego nie rozumiesz.
Kolego, on nie jest sam.
O nie. I tak nie boję się was.
Jedyne, czego się nie boisz, to swojego cienia.
Dobra, dajcie mi już spokój, proszę.
X D D D D D D, ale kidosek z ciebie Minecraft i widzisz, kto jest potężny.
Dobra, skoro on ma sojusznika, to ja też mogę. Hej Brawl Stars.
No hej, co chcesz?
Chciałbyś sojusz ze mną? Dam ci dziesięć milionów graczy, tylko zgódź się.
No okej.
Na początku dam ci tereny obok Robloxa i Fortnite'a.
No okej, ale czemu obok Robloxa i Fortnite'a?
Bo są moimi wrogami i dlatego, a poza tym mają za dużo terenów.
Ej, patrz, czemu Minecraft dał Brawl Starsowi tereny obok nas. Chyba wiesz, co to może oznaczać.
A co to może oznaczać?
Ty idioto, to znaczy, że chcą nas zaatakować. Nie wierzę, czemu mam sojusz z takim półmózgowcem.
O, wreszcie jestem w AppsBalls, czas wszystkich rozwalić.
Dobra, będzie trzeba wydać więcej pieniędzy na stabilność. Podwyższam cenę fałdolców.
Muszę się rozszerzyć, nie będę taką malutką aplikacją, jednak tereny to nie wszystko, muszę zdobyć więcej graczy i dużo lepszą stabilność. Tak więc.
Dobra, Minecraft atakujemy w następnym odcinku, okej? Niech Roblox i Fortnite szykują się na zgubę.
Wiem, ten odcinek miał trwać od trzech do pięciu minut, ale nad takim długim filmem siedzi się bardzo długo, ale i tak ten film trwa dwie minuty, więc to nie krótko. Dobra, do jutra, bo muszę wam powiedzieć, że jutro będzie odcinek szósty. Dobra, nara.